trzydzieści pięć lat temu śmigłowce Mi dwadzieścia cztery pojawiły się w Pruszczu Gdańskim. Dziś w czterdziestej dziewiątej bazie lotniczej odbywa się spotkanie miłośników śmigłowców, byłych i obecnych pilotów, techników wojskowych. A z nami jest pułkownik pilot Witold Wilk. Panie pułkowniku, czy może nam pan opowiedzieć o tej maszynie?
Tak, z przyjemnością. To jest bardzo piękna maszyna, śmigłowiec Mi dwadzieścia cztery. Myślę, że nie całkiem już obca tutaj naszym słuchaczom, widzom, czytelnikom z racji tej, że jak już pani wspomniała, trzydzieści pięć lat już w Pruszczu Gdańskim na naszym niebie tutaj ten śmigłowiec yy, operuje. To jest konstrukcja, yy, tak jak już wspomnieliśmy, sprzed yy, kilkudziesięciu lat, niemniej jednak do tej pory bardzo dobrze się sprawdza tutaj, wykonuje zadania. Pruszcz Gdański i na tych śmigłowcach realizuje swoje zadania podstawowe.
Panie pułkowniku, czy możemy porozmawiać o technicznych aspektach tego śmigłowca? Ile waży ta maszyna?
Ten śmigłowiec w pełni załadowany i gotowy do lotu waży jedenaście tysięcy osiemset kilogramów, to jest niecałe dwanaście ton. Przy swoich rozmiarach nie takich małych jak na śmigłowiec, bo z elementami ruchomymi to mamy tutaj długość dwudziestu pięciu metrów. Jest to kawał potężnej maszyny, jest to śmigłowiec naprawdę duży, ale i też ma spore możliwości.
Mhm. Możemy zobaczyć, jak wygląda w środku?
Tak, jasne, zapraszam do środka.
Panie pułkowniku, znajdujemy się teraz w kabinie bagażowej śmigłowca. Proszę powiedzieć, co tutaj może się znaleźć, ilu żołnierzy może, em, może tutaj na tych e, ławeczkach siąść i przelecieć na operację?
Kabina bagażowa, tak. Ja zacznę może od tego, że śmigłowiec Mi dwadzieścia cztery jest śmigłowcem szturmowym. Jako jeden z nielicznych w tej kategorii posiada kabinę bagażową tak dużą jak w tym wypadku. To jest element dodatkowy, który pomaga w działaniach wojennych. Jest, istnieje możliwość przewiezienia grup szturmowych i w, na pokładzie tego śmigłowca w baga- kabinie bagażowej możemy zabrać ośmiu żołnierzy, którzy mogą usiąść sobie na ławeczce.
Mhm.
Tutaj akurat mamy tylko część tej, jedną ławkę, można drugą ławkę tutaj również zamontować w tej części, gdzie tu przed nami.
Mhm.
Ośmiu żołnierzy z wyposażeniem w pozycji siedzącej. Możemy też przewieźć rannych, jeżeli taka potrzeba jest. Może być dwóch rannych na noszach lub jeden na noszach i, i w pozycji siedzącej dwóch rannych. Możemy też przewieźć ładunki o masie do dwóch ton na, na pokładzie tego śmigłowca.
Mhm.
Wtedy można te ławki zmontować i otwiera nam się przestrzeń do na miejsce na ładunek.
Mhm.
Poza tym konstruktor przewidział jeszcze taką możliwość, jeżeli byłaby zaszła potrzeba przelotu na duże odległości, więc tutaj na, do, do wnętrza możemy zamontować dodatkowe zbiorniki paliwa. Wtedy kabina ładunkowa nam się zdecydowanie zmniejsza, ale zasięg śmigłowca wzrasta, bo mamy dodatkowe paliwo na pokładzie.
Mhm. A z przodu mamy kabinę, gdzie siedzi pilot. Ym, czy może pan powiedzieć coś o tej, o tej kabinie? Jak to wygląda? Jest jednoosobowa.
Tak, to jest śmigłowiec w tandemie, tak zwany układ tandem, dowódca załogi, pilot operator, bo tak to się nazywają te funkcje tutaj na pokładzie, i technik pokładowy. Zasadniczo załoga składa się z trzech osób tego śmigłowca. Dowódca załogi, on tu jest najważniejszym carem i bogiem, który, którego miejsce jest tutaj w górnej kabinie, którą tutaj przed nami widzimy w tej chwili. Pilot operator, który jest w tej dolnej kabinie z przodu samego, i technik pokładowy, który zajmuje miejsce tutaj właśnie w tej kabinie bagażowej. Za całość lotu i za wykonanie zadania odpowiada dowódca załogi umiejscowiony w górnej kabinie, kabinie najlepiej wyposażonej, jeżeli chodzi o osprzęt i sprawy nawigacyjne. Pilot operator natomiast ma tam kabinę przeznaczoną głównie do sterowania uzbrojeniem.
Mhm. A ta kabina czym wyróżnia się spośród innych kabin innych śmigłowców? Czy jest coś szczególnego w Mi dwadzieścia cztery, czego nie mają inne tego typu śmigłowce?
Może czegoś takiego, czego inne śmigłowce nie ma, trudno byłoby znaleźć, bo to, jak to się mówi, nie jest najnowsza konstrukcja i te układy rozwiązań są stosowane albo powielane w następnych egzemplarzach. Natomiast dużą zaletą tego układu jest to, że załoga siedzi w osi śmigłowca. To ma znaczenie w pilotażu, w, w technice pilotowania. Załoga siedzi w, w takiej pozycji jak załoga na przykład w samolocie myśliwskim. Większość, duża część śmigłowców jest w, w układzie, gdzie załogi są obok siebie. Wtedy dowódca załogi kierujący, pilotujący śmigłowiec siedzi z, z boku, co w pewnych warunkach może, powiedzmy, ograniczać widzialność w trakcie wykonywania zakrętów w tą stronę, gdzie śmigłowiec jest przechylony, ta widzialność jest ograniczona. Tu mamy kabinę, która stwarza duże przestrzeń do obserwacji, zarówno na boki, jak i do góry, ponieważ nad kabiną tutaj nie mamy żadnego ograniczenia. Kabina jest przed silnikami zabudowana. W związku z tym no, przestrzeń nad kabiną jest otwarta, oszklona, co pozwala nam na obserwację pełnego nieba.
Dziękuję bardzo, panie pułkowniku.